Where are you? Where are you? Where are you?
Mróz u nas na dworze, w domu oczywiście mamy ciepło, ale i skarpety grube musi być. Te akurat mają stopki. No przyjechały do mnie od teściów, są na maksa ciepłe. Uwielbiam takie skarpety. Chociaż powiem Wam, że w tym roku już trochę wyrzuciłam, bo miałam już takie, że mogły właśnie być podmienione na nowsze.
Where are you? Where are you? It's the end of the weekend, but I still wanna turn up. Yeah, I
Najpiękniejsza na świecie jesteś, tak? Taka przepiękna moja. Lunka, ja tutaj jestem. No, przed chwilą na mnie patrzyłaś. Tak leży i tak na mnie patrzy. Zobaczcie, jakie to piękne dzieci. Wiecie, jak za mną tęskniła? Tęskniła za mną, nie?
Jina lako ni nani?
No, okej. Czyli?
Jak masz na imię?
To nie wiesz, jak ja mam na imię?
Wiem, cappuccino.
No, cappuccino. Pięknisiu moja, wiecie jak ona się... Bardzo się cieszyła, nie? Tak skakała jak nigdy.
Ale jak nigdy, faktycznie, no.
Tak no, naprawdę.
Ja zawsze jak się wita z Jolą, to przylatuje do Joli, powita się 2 sekundy i leci z powrotem do mnie. A wczoraj? Krok w krok za panią.
Ale jak długo skakała, a później gdzieś mi na Facebooku oczywiście wleciał film, jak piesek był znaleziony po 3 latach.
Krok w krok.
I swoich państwa zobaczył.
Widziałaś to?
Boże, jak wyłam.
Nie poznał tej kobiety, nie?
No, a nie.
Ona usiadła.
A to co innego. To jest pełno takich przypadków, no.
Nie? A.
3 lata był biedny w schronisku. Boże, to byś w tym schronisku zdechła przecież. To byś zdechła z rozpaczy, z żalu. To ogonku mój mały machający. Mój ogonku! Ogoneczku mój! <laughs> Kocha pani nad życie, no?
A.
Aaaa! Nie ma ziewania w tym domu.
Nie ma dzieła w tym domu. Adzia. Adzia.
Ziewa ile wlezie! Ile wlezie! Nie ty! A się nie?
Wiecie, że jak się ziewa, to jak pan ziewa, pani ziewa, to pies też ziewa, to jest zaraźliwe. U człowieków też to działa.
<laughs> Się ziewnęła ja razem z nią.
No ziewnij ty. Nie ma ziewania. <laughs>
Ojej.
Dobry piesek, dobry piesek. No bo pies też człowiek.
Tak, piesek to, a Lunka to już zupełnie taki mały człowieczek.
Weź, bo śmierdzi.
Człowieczek. Ty śmierdzisz. Taki piękny, mały człowieczek, kochany. Piękny, mały człowieczek.
Ja lubię, jak ona jak ja coś robię na telefonie, tak o, ona mi nosem zaraz będzie.
Zajmij się mną, a nie telefonem.
Wczoraj tak szalała, nie? Szaleństwo. O, Jezu. Jezu.
Tak nosem tak działa.
Zaraz chyba wyjdę na dwór zobaczyć na tej palmy, to już nic nie zostanie, ale ona w domu też zjechała. Chcę zobaczyć kwiatki, co tam ciekawego się dzieje z kwiatkami, bo widzę, że...
Nie ma ziewania w tym domu.
Nie bądź wredny. <laughs>
Się denerwuję zawsze, jak zepsuję ziewanie.
Bo widzę, że już dzwoneczki wychodzą, także chciałabym zobaczyć, jak tam krokusy pod kwiatami, pod liściami. Mama powiedziała, że liście można z krokusów sprzątnąć. Także zaraz pójdziemy zobaczyć Luneczka. O.
Liście z krokusów sprzątnąć? Nie rozumiem.
Mhm.
Trzeba przekopać, jak nie będzie mrozu już.
No tak, ale to już powinno być przekopane przed.
To chodź, idziemy na dwór. Chodź na dwór. Powycinać maliny?
Nowe schódki. Nie, nie, no co ty, jeszcze mróz będą. Cześć, pierdoło ruska. Cześć, pierdoło.
Widziałaś, że te mają pąki już?
Co?
To, co wsadziłem w zeszłym roku?
Żonkile?
To są żonkile, te żółte, tak?
Tak, żonkile, no. Patrzcie, zobaczcie w ogóle. Tu są nasze dzwoneczki, zobaczcie, jak powychodziły. Szok. Ogólnie to nie ścięłam lawendy, no ale nie szkodzi.
Pączek.
No, żonkile, pączki, ale z nich nic nie będzie.
Będzie, będzie.
No to jest jeden pączek. Wszystkie inne są, Radek, zjedzone. Jeden, jedyny pączek. To już jest żart. Ten. Masakrę mamy, no ale tutaj cały czas jest cień. No i tu zobaczcie.
To może w sobotę się weźmiemy, co?
No, można porobić trochę. Już mi się tak chce ogólnie, ale fajnie to wygląda.
Jak będzie pogoda.
Patrzcie, kwiat przebił liścia.
A to są bluebellsy, tak?
Tak, to są bluebellsy, ale z żonkilami wymyślała. Patrzcie, widzicie, kwiat przebił liścia. Normalnie w szoku jestem.
A żonkile są?
No, nie będę, nie, nie.
Zobaczyć?
Jeszcze jednak może nie.
To bluebellsy wszystko. Jest jeden.
Jest jeden, no.
Niech sobie będzie liście.
Niech sobie będzie. W Polsce widzieliście, jaką miałam pogodę cały czas. Deszcz, deszcz, deszcz. A tutaj słonko!
Magnolia jaka puchata jest, zobacz.
No zawsze. To wyczesz. Bo tamte się rozwalały, to Radosław zrobił nowe, ale fajne. Z takiej...
No tamte miały 3 lata już.
Więcej! Borysy już nie ma 3 lata. One jeszcze przed Borysem miały, ho, ho. Mańka u mamy tak samo, wiesz?
Ale ona często gubi.
Ale to... Bo to gubiacz.
Zwłaszcza tu koło dupki. Chodź tu.
Koło dupki. Nie, nie.
Przecież nie, już nie jest tak źle, jak było. Małego Boryska i będzie rano robił. Przecież mi szlag trafi.
Nagrywam.
O, dzień dobry.
<laughs> Tak by się trafił? <laughs> Bo zobaczcie,
No jakbym tak słyszał.
z kim ja jestem tutaj, z moim mężem przystojnym.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem przystojny? Nawet się ogoliłem.
No, jesteś przystojny. No dobrze, że się ogoliłeś, bo ja bardzo lubię cię ogolonego. Lubię ogólnie łysych mężczyzn i dobrze o tym wiesz. Ale tylko ciebie jako jedynego. Ogólnie to przyszliśmy do Hickory's.
Czekaj, ty mi mówisz, poczekaj, bo ty mi powiedziesz o prezencie, co bym zawsze chciała, a nigdy nie miałeś i nie będę miał.
A Radek myśli, że pies.
Czy to są włosy? Ty mi chcesz, kurde, tupeci kupić albo coś?
Nie miałeś? Nie, miałeś włosy. Mówię do Radka, że mam dla niego prezent, bo wymyśliłam taki zajebisty prezent. Co prawda przy pomocy znajomego, ale taki zajebisty prezent dla ciebie wymyśliłam. Tak mi się wydaje.
<laughs> No!
Powiedz mi. Tatuaż?
Nie, już się...
Sleeve?
Nie! Nie, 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 nie. Nie zgadniesz nigdy w życiu. Nigdy w życiu nie zgadniesz.
No to powiedz mi.
No! Dam ci!
No ale to już są walentynki prawie.
Nie, dam ci. Nie, do walentynek jeszcze tydzień.
No i teraz ja się muszę zastanawiać, co tobie kupić.
Jesteśmy... Nic mi nie kupię. Gdzie my jesteśmy?
Chicories.
Chicories czy hickories, jak się mówi?
Hickories.
Hickories, no właśnie. Ale właśnie się też zastanawiam, bo jeżeli chodzi o ten prezent, <laughs> o ten prezent to jest, nie, to jest pół podróży na weekend długi.
O tom. O tom.
Także tu też musimy trochę... Nie, ale ja chcę, żebyś to miał, nieważne. Nieważne, będziesz to miał. <laughs> Będziesz to miał.
Spadochron?
Co?
Spadochron?
Nie, nie, bo ja nie będę ryzykowała, żeby cię stracić, co ty?
Co to jest?
Nie zgadniesz nigdy w życiu. <laughs>
No to jeden mały clue jeszcze.
No! Już powiedziałam tak o.
Jeden.
Coś, co zawsze chciałeś mieć, ale nie miałeś.
No.
Ale też coś, co chciałbyś mieć, ale mieć nie będziesz. To są dwie rzeczy w jednej. Nie zgadniesz tego nigdy w życiu i nie zgaduj, nawet się nie domyślaj.
Ford Mustang?
Co?
Mustang?
Nie. Dobra, bye, bo muzyka gra. A ogólnie to przyjechałam do Anglii, a tu, moi drodzy, słońce. W Lubsku cały czas padał deszcz. Moja biedna mama mówi do mnie: Boże, cały czas deszcz, cały czas deszcz ze śniegiem. Co ty swojemu temu pięknemu mężowi opowiesz? Co ty tam robiłaś w tej Polsce? Ja mówię, mamuś, no byłam z sobą, bo ja tam pojechałam dla mamy. Ale powiem wam, że naprawdę pogoda depresyjna i z kim się nie widziałam, to każdy mówi, że takiej pogody w Polsce długo, długo nie było. Naprawdę, deszcz, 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 śnieg, śnieg, śnieg. Ogólnie to jestem trochę zaspana, bo mało spałam, ale...
Powiedz, co to jest.
Nie! Nie wiem, ile wam razy w Polsce mówiłam, że chyba zrobię zaraz vloga, ale nie zrobiłam. Także za chwileczkę będę robiła takiego vloga z 10 dni. Zmieści się to chyba w 10 minutach. Ale do vlogaska herbateczka. Sezon na herbaty u mnie cały czas trwa. Aczkolwiek w Polsce nie piłam ani jednej, ale w Polsce za to piję kawy 3 w jednym. Już nieraz wam to mówiłam. Och, nie ma się czym chwalić. Co tak ta moja mała menda za mną chodzi? A? Odkurzyłabyś ten dywanik tu. Odkurzyłabyś. <laughs> Radek kupił zapas worków dla Luny. Chyba trochę przesadził. Ile tutaj jest worków? Nie wiem, ale całe mnóstwo. Zobaczcie, to są dwa rządki. Szaleństwo. A ja właśnie podjechałam pod sklep, bo uwierzcie mi lub nie, Nie mam w domu nic do jedzenia. Znaczy mam jakieś tam, wiecie, pierdoły, ale nie mam żadnej sałatki, ani nic takiego na kolację. Tak więc jestem. Kupię coś i oczywiście muszę zabrać szkodnika na dwór, bo już myślała, że teraz idziemy, no ale chciałabym pierw do sklepu, bo już jest na 19, także chciałam pierw do sklepu. No ale zaraz. Ale nagrywam ładnie. Ale zaraz ją zabiorę. A muszę też kupić trochę rzeczy, bo na jutro mam dwie prezentacje ustawione. A tak jak mówię, w domu nic nie ma. <laughs> Także coś trzeba, żeby coś pokazać, moi drodzy. W sumie nie wiem, co ja bym chciała na tą kolację. Mam chęci na jakąś sałatkę, ale jakąś taką inną, nie wiem, albo z kuskusem, albo z jakąś kaszą, albo z czymś takim. No zobaczymy, co dobrego będzie. Powiedzcie mi, dlaczego mi to żółknieje? Za mokro nie ma, dopiero teraz podlewałam. Radosław na pewno nie podlewał. Czy za zimno tutaj jest w kuchni, bo ja mam w kuchni dosyć chłodno zawsze. Zrobiłam mini zakupy. Zakupy z siaty, patrzcie, pomidory. Taka mieszanka sałat włoskich, rukola, mały szpinak, pierdoły, szczypiorek taki maleńki, rzodkiewka, grejpfrut na przecenie zamiast 55, 39 pence. Znaczy nie wzięłam dlatego, znaczy w sumie wiecie co, może dlatego, że mi się rzuciły naklejki, to podeszłam. I wzięłam sobie mleko kokosowe barista. Ciekawe, czy będzie dobre, bo jakiś tam ostatnio miałam, ale nie było barista i było do dupy. Coś tu jeszcze, no nie, moją portmonetkę. I jeszcze, aha, mam mozzarella, bo chciałam zrobić sałatkę, znalazłam na szybko na Cookidoo sałatkę w sklepie z kaszą pęczak, ale no kaszy pęczak mogę nie mieć, także sobie po prostu zrobię miks sałat z tym i z mozzarellą. I te tutaj zakupy, moi drodzy, kosztowały mnie 8 funtów 54 grosze. Mleko 2 funty. Pamiętam, jak kosztowało funt 10, funt 10 albo funt 20. Także tak, pomidorki te takie, gdyby ktoś chciał wiedzieć, kosztowały, moi drodzy, 2,20. Organiczne przeważnie biorę takie mało, ale były bardzo takie, chyba były dwie paczki, także nieładne. Także szukam kaszy pęczak, nastawię i biorę szkodnika, bo już czeka. No. No, kupiłam rzeczy na kolację, ale rzeczy na prezentację nie kupiłam, także świetna, świetna jestem. Ale zobaczcie, właśnie taką sałatkę sobie będę robiła. Sałatka z kaszą pęczak, jajkami, rzodkiewką. Ona jest w kolekcji Zdrowe Kolacje, czyli jak tam wejdziecie, macie kilka takich opcji zdrowe kolacje. Tu są 4 porcje, to troszkę pomniejsze. Jakie tutaj są w ogóle kalorie? 307 kalorii, także spoko. Mam pęczak, także zaczynam gotować. Mówię, mam nadzieję, że pęczak będzie jako pierwszy i będę mogła wyjść sobie z Luną. 120 kaszy jęczmień, baroma, 4 jajka włożyć w wkład, groszek.
No ile minut? 20 minut, spoko! Także robię te kilka kroków i zabieram Lunkę, tak jak mówiłam, na spacer. A patrzcie, tutaj też będę gotowała właśnie w ten sposób jajka i ułożyłam sobie tutaj. I one po prostu mi się szybciej gotują, bo wiecie, nie dotykają się ze sobą. Także pierwszy raz coś takiego robię, ale fajnie. Właśnie uwielbiam te triki wszystkie tutaj w Thermomixie, naprawdę. Pęczek, jajka i groszek, a ja zabieram mojego pieska na spacerek. Idziemy? Idziemy na spacerek, przyjdziemy, poodkurzamy, umyjemy podłogi, tak? Idziemy kolację oczywiście, tak? Chodź, kochanie, chodź. Ale zimno. O, lampa mi się sama włączyła. Zimno, zimno, zimno. Boże, jak wyszła, wiecie, jak skakała, jakie to drnyło małe. Właśnie rozmawiałam z Radkiem przez chwilę, ale powiedziałam, że sorry mężu, ale muszę kończyć tą rozmowę. Patrzcie, jaki nos mam zimny, przez zimny, czerwony, chodzę dopiero 10 minut. Ale powiedziałam, muszę uciekać, bo ręka mi zaraz odpadnie, także chowam rękę w kieszeni. Dobra, moi drodzy, moja sałatka gotowa. Co prawda, mam jeszcze tutaj na 3 porcje kolejne, ale tutaj już nie dodawałam warzyw, to po prostu sobie na jutro zjem, bo nienawidzę jeść sałatki na drugi dzień. Nie wiem, nie wyobrażam sobie, wiecie, wkrojenie pomidorów, sałaty, jeszcze dressingu i to zostawić na jutro, paskuda. Tak więc tutaj mam pęczak z groszkiem, do tego mam rzodkiewkę, mam pomidorki, jak widzicie jajko i dressing jest zrobiony z oliwy, cytryny, czosnku i sól i pieprz. Boże, Boże, jaka przepyszna jest ta sałatka, naprawdę jest przepyszna. Jestem w szoku. Taka dobra, wzięłam dopiero jednego kęsa, ale jest tak przepyszna. I ta, wiecie, lekkość sałatki tutaj, a pęczak jednak uzupełnia i daje tutaj takiej troszeczkę ciężkości, że tak powiem, i takiego nasycenia. Naprawdę, naprawdę przepyszne. Zróbcie sobie. Podałam Wam teraz przepis dokładny taki, żeby zrobić, wiecie, bez termo, bo do tego termo nie trzeba, po prostu dodatkowy jakiś pomysł. I za to właśnie uwielbiam Thermomixa i Cookidoo, za te wszystkie pomysły, jakie, wiecie, na coś macie ochotę, wpisujecie i Wam wyskakują opcje i dokupujecie tylko to, co potrzebujecie. W moim przypadku prawie wszystko, bo nie było mnie, a Radosław się nie wiem w jaki sposób żywił tak naprawdę. <laughs> Pycha. A ogólnie? A co to za hałasy w ogródku mam? Nie wiem, słyszę też, że Lunka chrapie, ale to nie, to w ogródku zaraz pójdę zobaczyć. Alexa, switch on garden lights. Czekajcie. Nie mam pojęcia, co to. No musiała włączyć chyba kamerę, bo taki dziwny odgłos. Nie, ale Luna mi nic nie krzyczy, także wszystko jest ok. A ogólnie ja cały czas jem, moi drodzy, bo mi teraz jedzenie zajmuje dużo dłużej, niestety. Jestem na takim etapie leczenia, że nie dotykają mi się w ogóle zęby. Tylko przednie się opierają tutaj na tych, a tylnie w ogóle mam szparę między nimi, bo teraz działamy nad zgryzem.
Także powiem Wam, że <laughs> jest po prostu nieciekawie. Jem, ale tak jakbym jadła, gryzę, ale tak jakbym nie gryzła. I tak to teraz wygląda. Nie spodziewałam się, że tak to będzie. Wiedziałam, że czasami jeden ząb gdzieś mi coś nie będzie dotykał, kolejny, ale nie wiedziałam, że akurat wszystkie. Także powiem Wam, że jest naprawdę przezabawnie czasami, ale jeśli ktoś z Was miał aparat, to przypuszczam, że ma podobne co? Doświadczenia. O! Umyłam już całą zmywarkę tutaj w środku. Tutaj wszystkie gumy. Posypałam proszkiem, znaczy wsypałam proszek tu, wsypałam proszek też do tego. Pierwszy raz będę używała czegoś takiego, zobaczcie, do Dr. Beckmann. Boże, mokro tutaj mam, bo robiłam dzbanek. Wiecie, jak sprzątanie, to sprzątanie. Także zobaczymy, czy zadziała. Fajna tutaj by była jeszcze chusteczka do przetarcia właśnie tej gumy, taka konkretna. Także zobaczymy. Zapach lime, no nie wiem. Ponoć to są bardzo dobre środki, ale czy dobre, to się okaże. Także teraz włączam filtr, oczywiście wyciągnęłam i wymyłam. Wiecie co, ogólnie to dopiero teraz zauważyłam, że moja tutaj zmywarka ma program Inner Clean. Czyli nastawię na to, dobra, to jest 1,15. Powinno być ok, zawsze jest taka gorąca woda, przynajmniej mam tak w pralce, także tutaj chyba będzie podobnie. I tak się będziesz tulić teraz, tak? Proszę, mój ogonek przepiękny. Mój przepiękny ogonek, leginsy całe w sierści, ale co tam leginsy, ważne, że piesek wytulony, wygłaskany, wykochany, tak? Patrzcie. No ale teraz jest taki okres, niestety. Niestety, tak trzeba to znieść. Wszyscy, co mają psy i koty, to wiedzą doskonale, co... Patrzcie na nią. Co się teraz dzieje. Boże. Moje oczko kochane. Pani kocha nad życie. To co? Chyba się żegnamy, tak? Mówimy dobranoc, do widzenia. Do następnego razu. Pa!
Where are you? Where are you? Where are you?